Dzisiaj będzie znowu gotowanie. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak zrobić kurczaka w sosie musztardowo-miodowym, to zapraszam do dalszego oglądania. Pamiętajcie, że możecie znaleźć więcej moich przepisów w jednych z moich playlist pod tytułem gotowanie. Zapraszam serdecznie. Do zrobienia kurczaka w sosie musztardowo-miodowym będą nam potrzebne piersi z kurczaka pokrojone w kostkę. To są takie dwie małe podwójne piersi. Jedna papryka, taka większa papryka pokrojona właśnie w takie paseczki. Średnia cebula pokrojona w takie półksiężyce. Jeden zmiażdżony czosnek, to znaczy jeden ząbek zmiażdżony czosnku, pieprz, sól, musztarda, miód i sos barbecue. Tutaj sobie przygotowuję taki sos. Tutaj są trzy łyżki stołowe miodu, jedna łyżka stołowa musztardy, dwie łyżki stołowe sosu barbecue. To wszystko wymieszam, ale później to będę właśnie wrzucała do, do reszty produktów. Tylko teraz chcę po prostu sobie wszystko wymieszać i zrobić taki jednolity sos. Na łyżce oliwy podsmażam kurczaka. Kurczak musi być taki zabrązowiony. Kurczak już jest zabrązowiony, a może raczej powinnam powiedzieć, że jest zarumieniony. Teraz mogę wrzucać następne składniki. Cebula i czosnek, papryka. Podleję to wszystko odrobiną wody. Zostawię to pod przykryciem do momentu, aż warzywa zmiękną. Warzywa już są miękkie, teraz mogę dodać sos. Oraz szczyptę soli i pieprz. Teraz wszystko wymieszam. Przykręcę ogień i pozostawię to wszystko pod przykryciem około dziesięć do piętnastu minut i nasza potrawa już będzie gotowa. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Życzę wszystkim smacznego. Do zobaczenia, kochani. Pa!